Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest Luźny Monolog. Nawet nie wiecie, jak bardzo stęskniłem się za swoim projektem. Czas rozłąki z nim nie był dla mnie trudny. Minus był taki, że dopiero dzisiaj postawiłem konkretny krok w projekcie, a sesję skończyłem już w ubiegły, ubiegły, ubiegły wtorek. Lenistwo, zmęczenie, no nie ukrywam, no tak. Jak tam wrażenia po pierwszej sesji, zapytacie, i po semestrze na dwóch kierunkach? Mogło być lepiej. Yy, wiem, gdzie popełniłem błędy i nie chcę ich znowu popełniać. Co do okresu sesji, był dla mnie trudny. Nic dziwnego, dwa kierunki. A teraz omówię pokrótce, jak oceniam ten semestr, jakie mam po nim wrażenia. Byłem na dwóch kierunkach, administracja oraz dziennikarstwo, więc no, więc nie pozostaje mi nic innego, jak zacząć jakoś o tym opowiedzieć, żeby było, że coś ciekawego mówi, a nie tylko jakieś bzdety po prostu wyssane z jakichś internetów czy ze swojego nędznego życia, chociaż to też jest nędznego życia, więc ten. Administracja była wymagająca, bardziej niż dziennikarstwo. Plusem były wysyłane notatki na Teamsa. Wadą było to, że nieraz ćwiczenia polegały tylko na gadaniu i trzeba było z tego gadania wyciągać treść, która być może pojawiłaby się na egzaminie. Wykłady były ciekawe, chociaż też były takie, które moim zdaniem były takie bardzo trudne do zrozumienia. Na przykład yy, nauka administracji. Yy, gościu po prostu gadał o wszystkim i o niczym, w sensie na temat, ale po prostu on mówił to tak obszernie, że, e, że to było takie trudne do zapamiętania. Na dziennikarstwie wykłady były z grubsza ciekawe. Bywały przedmioty trudniejsze, większość ćwiczeń była ciekawa. Wadą był jednak brak prezentacji wysyłanych z przedmiotów. Oczywiście były wyjątki, o których powinienem wspomnieć. Ćwiczenia z gatunków... nie. Ćwiczenia medialne, technologie informacyjne oraz część wykładowa przedmiotu o nazwie gatunki dziennikarskie i jestem ogromnie wdzięczny yy, prowadzącym wcześniej wspomniane zajęcia za to, że wysyłali prezentacje, ponieważ bez prezentacji na pewno bym poległ albo bym nie umiał po prostu czegoś zrobić, co by było potrzebne do zaliczenia. Sesja moim zdaniem wyszła w miarę. Nauka nieraz była z dnia na dzień w nocy. Wiele nocy zerwałem i dzięki automobilizacji oraz przystępnego do nauki materiału udało mi się zaliczyć wszystkie egzaminy i mam za sobą całą sesję, żadnego przedmiotu nie musiałem poprawiać i też chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim prowadzącym wykłady oraz, oraz ćwiczenia za y, przystępność egzaminów oraz za takie ten. Dziękuję Państwu za to, że pozwolili mi Państwo dalej się uczyć. Byłem niedawno na Kocie w butach Ostatnim Życzeniu. To jest najnowszy film DreamWorks, który pojawił się jakiś czas temu i dowiedziałem się o nim yy, z shortsów, czy raczej nie wiem, ale nie dowiedziałem się o nim i oglądałem kilka shortsów yy, z niego też, więc jakoś z internetów, do których mam yy, słabość, charakteryzuje się właśnie słabością do yy, internetów i z niego się dowiedziałem właśnie o tym Kocie w butach. Też moja siostra była, więc, więc też uznałem, że czemu by nie pójść na takiego kota w butach. No i poszedłem na tego kota w butach, no co miałem innego zrobić. Jakie są moje wrażenia po tym filmie, pomimo tego, że już kilka, nie, tydzień, dwa tygodnie minęły po seansie, więc dobrze by było przedstawić jakąś swoją opinię na temat tego oto dzieła. A więc moim zdaniem był to film bardzo ciekawy. Mimo faktu, że jest to bajka skierowana bądź co bądź do młodszej widowni, czy do dzieci, zawiera prawdę życiową, jaką jest nieuniknioność śmierci oraz potrzeba szacunku do własnego życia.
W filmie jest dużo odwoł- odwołań do bajek dla dzieci, również do wcześniejszych produkcji, skąd właśnie pochodzi Kot w butach, czyli do pierwszej części, która się pojawiła dwa tysiące jedenasty rok, jakoś tak, ponad dziesięć, ponad, ponad dwanaście, trzynaście, ponad dwanaście lat temu. Oraz jeszcze oczywiście do tych wszystkich filmów ze Shrekiem, w sensie ogólnie do uniwersum Shreka, ponieważ mogę wam zaspoilerować, że Kot w butach wraca do Zasiedmiogórogrodu i właśnie to jest takie odwołanie do tego oto uniwersum, jakim jest Shrek.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Wróćmy jeszcze po tej krótkiej przerwie do filmu Kot w butach Ostatnie życzenie, które oglądałem ostatnio, dlatego że za dużo siedziałem w internecie i mam również oprócz słabości do shortsów, o której może mówiłem, a może nie, dlatego że kolejny raz, bo kilka razy nagrałem y, tą, y, to wcześniejsze nagranie, gdzie y, zacząłem opowiadać o tym y, dziele animacji y, autorstwa DreamWorks. Y, no to, no to teraz y, opowiem o postaciach, bo o nich jeszcze nie mówiłem. One są wzięte też z bajek, dlatego że są tam nawiązania do bajek. Y, na przykład jeden z antagonistów, Jacek Placek, y, o nim jakiejś y, polskiej czy ogólnie kontynentalnej y, bajki takiej powszechnej, czy to od Andersena, czy to od braci Grimm, y, Grimm, y, to nie ma. Y, bardziej to jest, to jest bardziej bajka anglosaska. W oryginale Jacek Placek nazywa się Jack Horner. Z tego co oczywiście raczej tak, Jack Horner, i jego pierwowzór jest takiej bajki, czy takiej takiej, takiej no, no takiego wierszyka o Jack, Jacku Hornerze, takim dziecku, które tam jest związane z plackami. Ten Jacek Placek w porównaniu do oryginału jest bardzo oryginalny.
Też, też wszyscy bohaterowie mają swoje motywy, bardzo rozbudowane osobowości, motywy czarnych charakterów, których jest dużo, no to one są takie racjonalne. Też każdy ma swoją przeszłość, więc po prostu to jest taki majstersztyk. I jest główny antagonista, który co prawda może nie ma własnej osobowości, ale jest uosobieniem czegoś, co dla nas jest naturalne i to jest taka personifikacja, tylko przez przedstawienie jako zwierzę, czyli trochę takie, taka animizacja, ale nie za bardzo. Raczej to jest personifikacja, ale ukazana w formie zwierzęcia. Czy polecam film? Jak najbardziej. Recenzję tego filmu znajdziecie na stronie, którą wam polecam. Jest to strona P A P M Text.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Zbliżamy się już do końca, albo w ogóle <laughs> jesteśmy już na końcu. Jest to oczywiście nasza stacja końcowa. E, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Wiem, że przez ostatni miesiąc, czy nawet dłużej, przez ponad miesiąc, e, w ogóle wasze radyjko e, P A P M-owe e, było pełne ciszy. Mam nadzieję, że wraz z, z tym programem cała reszta wróci, jakoś się ogarnę po prostu i wrócę z nowym, regularnym contentem. I mam nadzieję też, chciałbym już teraz was zaprosić Do przejrzenia strony P A P M Text na Facebooku, na głównym profilu P A P M macie bardzo ważną informację, którą, o, o której też wam powiem już tutaj, ale tam macie ją bardziej z w formie tekstowej, a tekst jest lepszy niż dźwięk i lepsze niż przewijanie tego, żeby jakoś sobie przypomnieć, co ten Krzysztof tam mówił o tych programach. No i, wła- i właśnie dlatego wszystko znajdziecie na w głównym profilu P A P M, czyli prywatny audiowizualny projekt medialny. A tak ogólnie chodzi o to, że na Facebooku linki do wszelkich elementów, w sensie kontentu z tych elementów, będą znajdować się na odpowiednich stronach na Facebooku, tylko na nich, a nie tak jak do tej pory, czyli na głównym, na głównej stronie facebookowej projektu i na tych elementów. Będzie to tylko na, na y, y, stronach y, eleme- danych elementów, tak? Czyli na przykład taki luźny monolog znajdziecie tylko na P A P M Podcast. Yy, ciężarówki na P A P M Channel, a takie newsy z E T S czy A T S to na P A P M Text. Oczywiście też ym, komentarze, jakbyście chcieli jakieś, jakieś opinie na jakiś temat, czy to jakiś, jakiś ym, na temat, y, nie wiem, y, Gimpera na przykład i jego y, siłowni, no to znajdziecie na P A P M op- opinie, czy na przykład takie moje przemyślenia, no to też znajdziecie na P A P M opinie. I bardziej chodzi, chodzi o to, y, też y, tego akurat y, nie będzie y, na, na tym, nie będzie na Facebooku, bo to jakoś nie dotyczy Facebooka, ale też jest związane właśnie, tak to roboczo nazywam, dystrybucją y, kontentu, y, który robię y, na swoich elementach. Y, tak, y, Twitter i Instagram y, będą tak jak były, tak będą wspólne. Planuję do tego jakoś wrócić. Y, nie wiem, jak to będzie przy Instagramie zrobione, związane z contentem na P A P M Text. Więc raczej tam, więc raczej z, na Instagramie mm, to będzie trudne do zrobienia, ale może się uda. Nie wiem, ale jeśli będzie, no to trochę będę łamać prawa autorskie. Yy, za długo już gadam, yy, zanudziłam was mimo muzyki, więc już będę się rozłączać. Dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że to będzie nowy okres działania projektu. Za jakieś za kilka, dwa tygodnie będziemy świętować rocznicę powstania prywatnego audiowizualnego projektu medialnego. Mam nadzieję, że to nie był pierwszy rok, tylko to był dopiero początek programu i przed nami jeszcze świetlista przyszłość jest.